No i do boju! Aczkolwiek został porzucony wóz z sianem. Okej. Będą duchy. Co by tutaj zostawić? Co mi się przyda prawie na pewno. Cała reszta... W sumie czy ja chcę ich wymieniać? Goniec się przyda. Hej, tawerna pewnie nie chcę. Tak, to jest okej. Ci będą mnożyć, jak będę machać mieczem. Ci będą się mnożyć tak o. No, wóz bojowy daje też sensowne wsparcie dla Wagenburga. Jazda. Co to jest? Przez 3 tury na początku tury nawiedź wybraną jednostkę wroga i za jeden obrażeń w pierwszej turze, następnie jeden w każdej następnej turze. Au. Będzie mnie bił bydlak. No dobra. No to weźmy, zawezwijmy wsparcie.
Ech, naciągają się z żołdem.
O, ale to natomiast inna rozmowa. Dobra, no to od czego będę zacząć? Ciebie? No nie będzie w sumie.
Służę.
No. No. Au. Oni mnie biją w piechura, zgaz. Kurde, mola akurat tego musiało namierzyć psia krew. Dobra. Ech, dobra. Przypieprzyć im czy nie? No to jest pytanie. Najpierw może wystawić tych gości. Nie, nie będę stawiał dwóch bez sensu. Jazda.
Raz za wodę, raz na tory.
Piknie. I teraz może jeszcze klepnąć. I voilà. No i teraz można spokojnie użyć... Już teraz użyć bomby dwuwymiarowej. Kusi łapa, kusi. Ta, wywalam ich z głowy. No proszę. Okej, zobaczmy co dalej. No, spasował. No dobra, skoro tak, to coś, nie będę wyrzucał. A więc co mogę ciekawego zrobić w sumie? Mógłbym teoretycznie po prostu lecieć w opór, ale nie wiem, czy jest sens. Jakbym może wymienił... Nie. Jazda. Zrobimy zaraz mu masówę i tyle. Zacznijmy od Wagenburga. Aha.
A w mordę znowu to samo. No dobra, no to piekinierzy z plusem.
Pan każe, sługa musi.
Będzie chociaż się mógł obronić trochę przed tym pieprzonym nawiedzeniem. Jak go nie zabije, to się nie wzmocni, ja? Tak. Dobra, lecimy dalej. To teraz żeblisty jeszcze. Hejha.
Marnuje się w wojsku.
Koniec. Au. Co to za bydle? Nawiedzenie przez 5 tur może? Wrażenie z okej, spoko. No dobra, to w sumie jak jest lojalność, tak jak zobaczę tej karty, to w sumie... No...
Bez wahania.
Czy mi się bardziej opłaca? Ciężkie decyzje. Moja nie umie w myślenie, dawaj to.
Za królową!
I jeszcze teraz... Chociaż machnąć od razu? Co mi szkodzi? Tylko kogo? Tylko jedną osobę. No osobę. Dużo powiedziana osoba. Ja. W sumie mogę go zagrać do drugiego tego, do drugiego...
Bogowie, chrońcie królową!
What? Dobra, nawiedzenie go przesunęło z jakiegoś powodu. Okej, mamy psy do ubicia, super. No, teraz się męcz, musisz przebić 92, powodzenia. Rzuca kartami, rzuca. Mogę sobie rzucić najpierw tego, Wagenburga. Ech, już nieważne. Niech się trochę pomęczy. Tylko 3 karty w ręku mu zostały. Aha. I jeszcze jedna. Będzie musiał jedną rzucić. A, nie. Wystarczy, że mi skasował 2 jeszcze. No dobra. Czyli ma na ręce 2 karty raptem. No, będzie teraz 4, 5. 5? No. Ale to i tak się nie umywa do tego, co ja mam. Ja chcę coś wymienić. Mam jeszcze 4 wymiany w sumie. Niech leci. Teraz sobie te pieprzone bydlaki z wytrzymałością. Dobra. Kolejne bydle. Nie nawiedziła mi psa? To no, trwała. A, okej, dobra. Czyli ten, czyli nie można go namierzać, dlatego nie mogłem niczego zrobić. Okej, spoko, może być. Jestem za. Jazda. Podpalamy czy nie podpalamy? No, nager.
W te żniwa miast żyta czarnik będziemy kosić.
Cokolwiek.
Mogę korzystać Wagenburga w sumie. A, nieważne już. To co, teraz go rzucę? Teraz go rzucę, tylko do dolnego od tego rzędu. I voilà. No jeszcze mi dodały ten ładunek, dziękuję. Nawiedziły biednego kosyniera. Ale czy to o to chodzi z tym oznaczenie? No nie ma nigdzie napisanego, że przenosi to oznaczoną jednostkę. Znaczy no, w sensie nawiedzoną. No, że to trzeba przywódczyć coś. Dobra, nieważne. Co mi tam szkodzi. To powinno być dość łatwa wygrana, więc jazda. Taty. I no, wszyscy mają 7 jazda. Piknie. No to jeszcze jeden. No, pięknie. Całkiem zdrowo. To co, od razu w nich? No, niby mogę ich wykończyć. Z drugiej strony to... Dobra. Poszło to poszło. Nie drążmy tematu. Au. Kolejny Draugr. Piorun czy nie piorun? Ta, piorun. Przestań mi tu z tego. Mam nadzieję. Kosyniera chociaż. Nie przestało. To jest martwa. Czemu jesteś martwa i dalej mi bijesz? Była martwa wcześniej, to upiór. Dobra, mój argument jest inwalidą, jazda. Tutaj go wstawię.
Chyba coś się ulatnia.
No, tak by wyglądało. No co? No to teraz balista. Czy no, balista sobie gadam, onager. To jest bardziej katapulta niż balista. Źle ze mną, jak mi się to bydło myli. <laughs> Okej, to teraz co? Dekrecik. Hopa. O, kosynier. O, jak pięknie.
Chęci są, a joście i no buty ci są.
To ułatwiło mi życie. <laughs> Może wyeliminuję ich do zera. Zobaczymy, ile dam radę naładować sobie przewagi nad nimi. Jazda. Lecisz, Odo.
Jej wysokość wie, co robi.
A. No to hej. Pyk. To sprawia. I mogę jeszcze się healnąć w następnej turze. No to hej. Ile będzie tego razem? <laughs> 125, nice. No dobra, to zbierzmy cały ten złom, który tutaj został. No, co my tu mamy? Ojcze, dotarliśmy na miejsce. W osadzie od groma potworów, ale poradziliśmy sobie z nimi w trymiga. Chaty podniszczone, ale tydzień, dwa i będą jak nowe. Szkoda tylko, że w lesie nie ma żadnej zwierzyny. Tak czy siak, jestem dobrej myśli. Do 6 razy sztuka. Huhuha! No tak, to była szósta wyprawa.
Okej. Chyba to już wszystko, co tu było. Tak, okej. Okay. Te filary są zabawne. Baby, chłopy, skoro czytacie te słowa, to znaczy, że naszym śladem posłano kolejnych osadników. Obyście mieli więcej szczęścia niż my, piąta ekspedycja. Po miesiącu z 40 krasnoludów zostało nas trzech. Obren, Prodan i Sawa. Nie wiemy, co zabiło resztę. Któregoś dnia znaleźliśmy ich martwych w łóżkach. Wkrótce podzielimy ich los. Czujemy to wszyscy w kościach. Wszystkie kosztowności pochowaliśmy w grocie na wschód stąd. Nam już się nie przydadzą. Wy z nich zróbcie pożytek. Huha! No dobra. Jakieś niewidzialne bydle, czy co? O, super. No dobra, zobaczmy. Cmentarz osadników z Doliny Czarnego Potoku. Królestwo ekspedycji. Najstarsze mają kilka stuleci. Najświeższe wygląda, jakby wykuto je w skale rok temu. Razem z ciałami pogrzebano drogocenne podarki. Możemy kazać żołnierzom je wydobyć, ale ostrzegam, że nie przyjmą tego polecenia z entuzjazmem. Payoff jest na tyle niskie, że nie wiem, czy ja chcę się w to kopać. Nie. Tym krasnoludom należy się wieczny spoczynek. Złóżmy ofiarę ku ich pamięci. Inna rozmowa. Co my tutaj mamy? No już zdobyłem część tego, co kurde tam mógłbym zdobyć. Dobra, czy mam to jeszcze coś do ogarnięcia, zanim pójdę przez most? Chyba nie. Ne, zobaczmy. Yep, wszystko już ładnie wysuszyłem. Dobra. Te mosty są fajne. O, proszę, dzień dobry. Czas się wami zająć, paskudy.
Mewe dotarła do owianej złą sławą osady w dolinie Czarnego Potoku. Spodziewała się mgły, pokrytych pajęczynami martwych drzew i chmar nietoperzy. Zamiast tego zobaczyła szemrzący strumień i łagodne zbocza porośnięte krokusami. O mrocznej przeszłości tego miejsca świadczyły jedynie opuszczone domy i leżący za nimi rozległy cmentarz.
Nie dajmy się zwieść pozorom.
Rzekła królowa.
Reinhard, każ ludziom przeszukać okolice.
Wściekły ryk, jaki chwilę później dobiegł z ruin, dowodził ponad wszelką wątpliwość, że ostrożność królowej była zasadna.
O, radości i skrobogów. Ciekawe, kogo teraz mamy tutaj. Nawiedzenia zrobić części. <laughs> Okej. No to zobaczmy, co my tu mamy.
Okej, na pewno zostajesz. A ty. To, od razu lepiej. Mogę się przydać, ty. Znaczy, czy to ja cię potrzebuję? Nie jestem tego taki pewien. Nie, co mi szkodzi. Zobaczmy, co my tu mamy.
Chronić osadników!
Nie lękajcie się! Ochronię was!
Chyba od tego zacznę.
Służę.
No? Zaraz, gdy mewy zagra kartę po sile, wzmocnię swojego sojusznika 3 i pożyczę jeden obrażeń. A okej, czyli muszę... Zagrać parzysty, a później go okej.
Wojenka, hej, wojenka.
Okay. Proszę, jak miło. O!
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
To się przyda. No, fajnie, mglaki. Będzie się automatycznie samo bydle mnożyć. Ech. Super. Nienawidzę tego ścierwa. Dobra, czas to wysadzić w powietrze. Nara. Dobra, to już nie będzie duplikować. Co następne? Znowu to samo. Maciek. Chociaż... Dobra, co by tu teraz? Jak bardzo chcę go wyeliminować w sumie. Chyba... Z drugiej strony może po prostu zagram se to. Sięgnąć ich mieczem? No, co mi szkodzi, jazda. I proszę. Dzień dobry.
Za królową!
Ci kusznicy z Gesso zaraz mi odpadną. No dobra, to co by teraz zagrać de facto? O, dzień dobry. Hopa.
Pan każe, sługa musi.
I dzień dobry. W sumie to mi za wiele nie robi problemów.
W kółko to samo.
Bo i tak jak otrzymam obrażenia, to leci... Może polecieć ejk i tyle. W mordę znowu to ścierwo. To się będą mnożyć jak popieprzone. Mogę im to pokrócić z jednej strony, z drugiej strony. Może zestrzelę jednego po prostu. O, nie, no dobra, nieważne.
Wystarczy jeden strzał.
A gdzie?
Okej. I teraz można ich dobić. Dobra, ty przestajesz mi tutaj buffować wszystko i debuffować moich. O, dzień dobry!
Wskaż mi cel.
Jezus. O, to dopiero... Ha. To nie jest szczególnie dobre. Super. Teraz będzie cała masa pieprzonych nekerów. Dobra. No to cię odwalimy.
Rycerz winien pomagać, jak kodeks nakazuje.
Kogo tutaj chlasnąć? No i spoko. Już nie mam miejsc na jednostki. Muszę zrobić jakąkolwiek kontrolę. No będą się spalać jednostki i tyle. Kurde, szkoda, że trzeba było tych miotaczy zagrać wcześniej, no. Z drugiej strony. Jazda. Mamy jeszcze 5 kart na łapie. Dobra, trzeba zacząć mieć to ścierwo, bo wkrótce zacznie się buffować. A. Czego tutaj zacząć? Jazda. I teraz mogę rzucić to. Półtoraka jeszcze natura, więc... Tak, to jest bardzo rozsądne tuczenie Ejka, wiesz? Myślę, że się zgeneruje. No, dobra, nieważne. Trzeba było ich chlasnąć przed tym... Przed tym, jak rzuciłem kusznika, już nieważne. Okej, to tyle. I teraz dzień dobry. Wszyscy są ranni, więc ten łomot. Tylu! No, został jeden z tych buców. Dobra, no to co, mogę sobie chyba jeszcze spalić tylko te karty co najwyżej. Chrzanić to. Zobaczmy to do końca. Uzupełnij całą linię tymi nekrami do końca. O, zgnilca. Okej, czy to troszkę inaczej działa? Okej, nieważne. Cóż.
To chyba był ostatni.
I tak mierząca przewaga.
Powinno być już bezpiecznie.